Mamy niesamowite szczęście, że Ziemia znajduje się w pobliżu stabilnej gwiazdy i posiada niezbędne warunki, które umożliwiają ludziom wygodne życie na niej. Ale czy na innych planetach jest naprawdę tak źle, a co jeśli życie istnieje nie tylko na Ziemi? Czy istnieją miejsca, które są jeszcze bardziej odpowiednie do istnienia? Niedawno na Enceladusie, księżycu Saturna, odkryto ślady życia pozaziemskiego. W jego gejzerach naukowcy odkryli metan, który najprawdopodobniej potwierdza obecność życia na Enceladusie. Albo być może to po prostu G I A, albo procesy termochemiczne, ale w gejzerach Enceladusa jest tyle metanu, że takiej ilości nie da się w żaden sposób wyjaśnić niebiologicznym pochodzeniem. Naukowcy przeprowadzili szereg badań, podczas których nie byli w stanie wyjaśnić, skąd w gejzerach Księżyca Saturna jest tyle metanu, którego zasoby dodatkowo są stale uzupełniane i ulatniają się w kosmos. Jednak wszystko stanie się jasne, jeśli założymy obecność tam mikrobów, które można znaleźć w źródłach hydrotermalnych na Ziemi. Naukowcy uważają, że na Enceladusie powstaje wystarczająca ilość wodoru, który jest niezbędny takim mikrobom, a temperatura utrzymuje się na komfortowym dla nich poziomie. A więc czy na Enceladusie istnieje życie? Nikt nie jest w stanie stwierdzić tego ze stuprocentową pewnością. Mówi się, że w najbliższych dekadach planowane są złożone misje głębinowe. Podobne zdarzenie miało miejsce z Wenus. W chmurach tej planety odkryto fosfinę, gaz powstający jedynie w procesach przemysłowych lub wytwarzany przez mikroby w środowisku beztlenowym. Kiedy naukowcy otrzymali pierwsze wskazówki dotyczące obecności fosfiny w widmie Wenus, byli tak zszokowani, że długo nie mogli uwierzyć w swoje szczęście. Jak więc wyjaśnić obecność tego gazu? Podejrzewano, że fosfina mogła dostać się do atmosfery w wyniku procesów niebiologicznych, ale okazało się, że wszystkie niebiologiczne źródła produkują maksymalnie jedną dziesięciotysięczną ilości fosfiny, którą zarejestrowały teleskopy. Fosfina, a dokładniej wodorek fosforu, to trujący gaz, który nie ma koloru i bardzo rzadko występuje w przyrodzie. Zazwyczaj wydziela się podczas reakcji chemicznej w przemyśle, podczas uderzenia pioruna lub w wyniku aktywności wulkanicznej. Ale nie w takich dużych ilościach, w jakich został wykryty na Wenus. Jak więc się tam znalazł? Prawdopodobnie z powodu bakterii żyjących w środowisku beztlenowym. Astronomowie uważają tę wersję za najbardziej prawdopodobną, lecz nie wykluczają, że coś przeoczyli. I być może istnieje jakieś inne wyjaśnienie tego, skąd na Wenus wzięło się tyle fosfiny. Jednocześnie pracownik naukowy Instytutu Badań Kosmicznych Rosyjskiej Akademii Nauk Nathan Eismont jest przekonany, że na Wenus istnieje największe prawdopodobieństwo odkrycia życia. W tym celu został już zatwierdzony projekt Wenus D. Ale dlaczego właśnie z Wenus związane są tak wielkie nadzieje?
Zdaniem Eismanta wszystko dlatego, że Ziemia i Wenus są bardzo podobne, mają zbliżoną masę i rozmiary. Ale czy poszukiwania życia na Wenus zakończą się sukcesem? Najprawdopodobniej nie. Przecież nawet w atmosferze, w której wykryto fosfinę, powietrze jest niezwykle suche i kwaśne, prawie bez wody. Poza tym Wenus znajduje się prawie półtora raza bliżej Słońca niż nasza planeta, a jej powierzchnia jest zbyt rozgrzana, by mogły na niej istnieć jakiekolwiek formy życia. Średnia temperatura to około czterysta sześćdziesiąt stopni Celsjusza, co wystarcza, by stopić ołów. To oznacza, że jeśli w przyszłości kosmonauci polecą na Wenus, najpierw rozpuszczą się w kwasie siarkowym, a potem zatrują się trującym fosfinem. Jeśli jakieś istoty tam rzeczywiście żyją, dowiemy się o nich jeszcze nieprędko. Naukowcy sądzą, że kiedyś klimat Wenus był łagodniejszy, a jej powierzchnię pokrywały oceany, w których mogło powstać życie. Jednak silny efekt cieplarniany wysuszył oceany i teraz mogą tam przetrwać jedynie mikroorganizmy. A co z innymi planetami? Może gdzieś istnieją bardziej odpowiednie warunki do życia? W dwa tysiące dwudziestym roku brytyjscy naukowcy odkryli, że atmosfera Jowisza jest bardziej wilgotna niż na Wenus. Oczywiście surowe warunki na powierzchni planety nie dają szans na istnienie tam nawet najbardziej odpornych form życia, ale ostatnie odkrycia naukowców pozostawiają pytanie o możliwość istnienia życia na tej planecie otwarte. Chodzi o to, że w chmurach Jowisza znaleziono dwutlenek siarki, w którego kroplach znajduje się dość duża ilość wody. Jeśli założymy, że znajdują się tam substancje odżywcze, to w chmurach Jowisza całkiem możliwe jest istnienie życia mikrobiologicznego, a może nawet nie tylko mikrobiologicznego. Przynajmniej na Księżycu Jowisza, Europie. Istnieje podejrzenie, że pod grubą warstwą lodu tego niewielkiego księżyca może ukrywać się życie pozaziemskie. Dane z teleskopów i sond sugerują, że Europa może mieć globalny ocean chroniony przed zamarzaniem przez Układ Słoneczny. Kto tam może żyć oprócz mikrobów? Monika Grady, rektor Uniwersytetu w Liverpoolu, skłania się ku opinii, że Europa może poszczycić się bardziej rozwiniętym życiem niż Mars. Dzięki ciepłemu podlodowemu oceanowi warunki życia na Księżycu Jowisza są bardziej komfortowe i mogą zapewnić lepsze przetrwanie. Ponadto z wnętrza Księżyca wydobywają się substancje organiczne, którymi można się odżywiać. Jeśli to rzeczywiście prawda, przyszli koloniści mogą napotkać znacznie bardziej zaawansowane formy życia niż wcześniej przypuszczano. Istnieje opinia, że inteligencja niektórych mieszkańców Europy może odpowiadać na przykład poziomowi kałamarnicy lub ośmiornicy. A jeśli w oceanie Europy żyją syreny lub ludzie amfibie, a my o tym nie wiemy?
Żywią się stworzeniami, które tam występują i mieszkają w swoich podwodnych domach. Na te pytania nie ma jeszcze odpowiedzi, ale specjaliści skłaniają się ku opinii, że podobne do człowieka formy życia raczej nie pojawią się w okolicach Jowisza. Powodem tego jest brak światła w głębinach oceanu oraz ogromne ciśnienie lodowej pokrywy. Wewnątrz planety karłowatej Ceres również znajduje się prawdziwe morze. Do takiego wniosku doszli naukowcy po zbadaniu wyrzutów z kriowulkanu Katar znajdującego się na Ceres. Kriowulkany to specyficzny rodzaj wulkanów na planetach i ciałach niebieskich, które charakteryzują się bardzo niskimi temperaturami. Zamiast gorącej lawy wyrzucają mieszaninę wody, amoniaku i metanu. Zdaniem naukowców kriowulkany wskazują na obecność wody wewnątrz planety Ceres. Na powierzchni planety odkryto również osady węglanu sodu. Paweł Sienk z Instytutu Księżycowo-Planetarnego twierdzi, że podobieństwo procesów na Marsie, Ziemi i Ceres może wskazywać na sprzyjające warunki do powstania mikroorganizmów. Według niego życie musiało powstać na wodnych Marsie i Ziemi. Po przeanalizowaniu kartografii tej planety karłowatej, Paweł Sienk odkrył podobne osady w rejonie krateru Akkator. Niektóre pierwiastki we wszechświecie występują najczęściej. To wodór, węgiel, tlen, azot, krzem i żelazo. Są one niezbędne do istnienia życia organicznego. W szczególności człowiek potrzebuje wody, którą może pić, powietrza, którym może oddychać oraz planety, po której powierzchni może się poruszać. Jeśli wszystkie te składniki mogły kiedyś zebrać się razem na Ziemi i uruchomić procesy niezbędne do rozwoju inteligentnego życia, to dlaczego nie mogłoby się to wydarzyć gdzie indziej? Również na jednej z setek miliardów egzoplanet, które istnieją tylko w naszej galaktyce? Zgodnie z prawami statystyki, życie po prostu musiało powstać nie tylko na Ziemi. Pytanie tylko, czy ją odkryjemy, a jeśli tak, to jakie działania podejmiemy potem? W ciągu ostatnich trzydziestu lat astronomowie odkryli ponad cztery tysiące egzoplanet, planet znajdujących się poza Układem Słonecznym. Większość z nich krąży wokół swoich gwiazd. Wiele odkrytych egzoplanet zawiera te same pierwiastki co planety Układu Słonecznego. Istnieją tylko niewielkie różnice. Na jednych dominuje woda i lód, na innych żelazo i węgiel. Nie istnieje planeta podobna do Ziemi ani innych ciał Układu Słonecznego. Jednak spotyka się także tak zwane planety typu ziemskiego. Przykładowo Trapist jeden d, podobnie jak Ziemia, to trzecia planeta od swojej gwiazdy i może mieć podobny skład gleby. Ten obiekt znajduje się również w strefie zamieszkiwalnej, czyli w obszarze, gdzie ilość ciepła od gwiazdy jest wystarczająca do istnienia ciekłej wody na powierzchni. A teraz spójrzmy na Trapist jeden, której masa stanowi sześćdziesiąt procent masy naszej Ziemi. Warto zauważyć, że rok tutaj trwa zaledwie sześć i jedną dziesiątą dnia.
Ciekawostką jest to, że gęstość tej planety jest kilkukrotnie większa niż gęstość Ziemi. Wszystko to wynika z gęstszego żelaznego jądra, które może być powodem rzadszej atmosfery tej planety. To z kolei oznacza, że obecność oceanów na tej planecie stoi pod znakiem zapytania. Jednak Trappist jeden najbardziej przypomina naszą Ziemię pod względem rozmiarów i ilości energii, która tutaj krąży i dociera od lokalnej gwiazdy. Czy na tej planecie może istnieć inteligentne życie? Na razie nie mamy wystarczającej mocy obliczeniowej, aby zbadać te planety bardziej szczegółowo. Astrofizyk z Obserwatorium Genewskiego Andrzej Meder twierdzi, że w poszukiwaniu życia we wszechświecie łatwiej odkryć bakterie niż inteligentną cywilizację czy wojny gwiezdne. Powstanie takiej cywilizacji wymaga czasu i stabilnych warunków fizycznych. Ziemia miała takie przywileje i nie tylko one. Na przykład Księżyc zapewnił nam optymalny klimat, a gazowy olbrzym Jowisz przyciąga do siebie praktycznie wszystkie asteroidy wlatujące do Układu Słonecznego. Bez Jowisza Ziemia częściej doświadczałaby katastrof jak ta, która zniszczyła dinozaury sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Na razie fakty sugerują, że jeśli istnieją pozaziemscy mieszkańcy, to w Układzie Słonecznym są to tylko organizmy jednokomórkowe. A może po prostu minęliśmy się z inteligentnymi istotami w czasie i przestrzeni? Gdziekolwiek teraz jesteście, w upalnej Afryce pośród surowych archipelagów Oceanu Arktycznego albo w mistycznych Himalajach. Podnieście wzrok ku niebu, ozdabia je wspaniały naszyjnik z trylionów gwiazd, ale jednego punktu, który nie ma związku z tymi światłami, nie da się zobaczyć gołym okiem. To obiekt stworzony przez człowieka, który stał się jedynym sztucznym urządzeniem najbardziej oddalonym od Ziemi. Chodzi o amerykańską sondę kosmiczną Odin, wystrzeloną w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Myślicie, że już dawno zamilkł? Mylicie się. Urządzenie wciąż wysyła sygnały na Ziemię, a czasami wprawiają one w zakłopotanie astronomów z całego świata. Na przykład niedawno usłyszałem jednostajny szum nieznanego pochodzenia. Co to mogłoby oznaczać? Astrofizycy są na razie zdezorientowani, jakie zadania ma rozwiązać Voyager jeden i gdzie się teraz znajduje. Główną misją sondy były badania olbrzymich planet Jowisza i Saturna. Warto zaznaczyć, że Voyager jeden doskonale poradził sobie ze swoim zadaniem. To właśnie on dostarczył światu szczegółowe zdjęcia ogromnych ciał niebieskich złożonych z burzliwego gazu, a także ich skalistych księżyców.
Ale to był dopiero pierwszy etap. Najtrudniejsze zadanie czekało sondę dopiero przed sobą, a do jego realizacji przystąpiła stosunkowo niedawno. Na sondę jeden spadła ogromna odpowiedzialność – zbadać pas Kuipera i granice heliosfery. Ale jak interpretować uzyskane dane, skoro wcześniej nikt nie był w tak odległych od Ziemi rejonach kosmosu? W pewnym sensie to przypomina podróż z niepełnym przewodnikiem, gdzie lwia część informacji po prostu nie istnieje. Właśnie tam, w odległości wielu miliardów mil od rodzimej planety, jeden odkrył stały szum pochodzący nie wiadomo skąd, którego źródłem najprawdopodobniej stała się przestrzeń międzygwiezdna. Przez cztery dekady podróży urządzenie rejestrowało różne sygnały, ale taki pojawił się po raz pierwszy. A jeśli wziąć pod uwagę, że jeden dosłownie po omacku bada miejsca, do których z czasem dotrze cały Układ Słoneczny wraz ze swoją gwiazdą na czele, to uzyskane informacje nabierają szczególnego znaczenia. Chciejcie dowiedzieć się więcej o przedmiocie badań jeden. Nasza społeczność planetarna pod przewodnictwem gwiazdy macierzystej znajduje się w globalnej bańce zwanej heliosferą. Pod ochroną tej niewidzialnej powłoki znajdują się wszystkie planety Układu Słonecznego wraz z pasem Kuipera. Ona skutecznie oddziela wymienione obiekty od agresywnego środowiska międzygwiezdnego. Czym właściwie jest heliosfera i jakie cechy mają panujące w niej warunki? To ogromny obszar, w którym plazma wiatru słonecznego porusza się z prędkościami ponaddźwiękowymi. Na granicy z przestrzenią międzygwiezdną dochodzi do zderzenia wiatru słonecznego z plazmowo-magnetycznym polem otwartej przestrzeni kosmicznej. Jeśli wyjaśnić ten proces prostymi słowami, wiatr słoneczny przyspiesza do dużych prędkości, skręca się w spiralę, a następnie gwałtownie zwalnia, uderzając w niewidzialną barierę i stopniowo miesza się z cząstkami kosmicznymi. Właśnie w okolicach tego horyzontu zdarzeń znajduje się teraz, a więc właśnie tam sonda wychwyciła tajemniczy sygnał. Jak trudna była droga sondy kosmicznej, zanim dotarła na obrzeża Układu Słonecznego? Gdzie podróżowała sonda i jakie etapy już pokonała? W dwa tysiące czwartym roku przekroczył granicę fali uderzeniowej, obszar heliosfery, gdzie wiatr słoneczny zaczyna gwałtownie zwalniać, przygotowując się na spotkanie z materią międzygwiezdną. Skąd ziemscy naukowcy się o tym dowiedzieli? Oczywiście, wnioski opierają się na wskazaniach aparatury sondy kosmicznej. Tak, jak wspomniano wcześniej, po czterdziestu trzech latach wciąż wysyła sygnały, chociaż nie wszystkie czujniki na pokładzie sondy działają prawidłowo. W każdym razie kontynuujmy. Za granicą fali uderzeniowej znajduje się heliopauza, gdzie wiatr słoneczny ostatecznie się uspokaja i miesza z materią głębokiego kosmosu.
Opisana struktura jest znana astronomom pośrednio, ponieważ oprócz Voyagera jeden nikt z mieszkańców Ziemi nie dotarł tak daleko w nieprzeniknioną ciemność wszechświata. Tym cenniejsze jest dla nas jego przesłanie. Na przykład istnieje hipoteza, że między granicą Układu Słonecznego, zwaną czołową falą uderzeniową, a następującą po niej heliosferą, znajduje się ściana wodoru wypełniona gorącym gazem. Czy to nie jej szum nam przekazał? Sygnał stanowi wibrację w określonym paśmie częstotliwości i może być potwierdzeniem tej teorii. Niestety nie da się zmierzyć ciśnienia i gęstości plazmy ani jej temperatury, ponieważ przyrząd przestał działać na jeden już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, trzy lata po starcie. Jednak pozostałe instrumenty wciąż są aktywne. To właśnie na nich opierają się naukowcy. Przyrząd do pomiaru fal plazmowych i detektor promieni kosmicznych nadal sumiennie przekazują nam informacje. Dzięki temu ostatniemu udało się zarejestrować wzrost poziomu promieni kosmicznych i wysokoenergetycznych elektronów. Kiedy jeden się zbliżał, granica heliosfery, którą przekroczył z powodzeniem dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Według naukowców sonda będzie wysyłać sygnały co najmniej do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zasilanie sondy zapewniają generatory radioizotopowe pracujące na plutonie dwieście trzydzieści osiem. Obecnie ich moc spadła o połowę. Wróćmy do tajemniczego huku zarejestrowanego przez aparaturę. Jakie hipotezy oprócz już przedstawionych dopuszczają naukowcy, aby wyjaśnić to dziwne zjawisko? Chodzi o to, że podobne wibracje wywołują również fale plazmowe różnego pochodzenia. Na przykład mogą je wywołać duże rozbłyski na Słońcu. Niektórzy astronomowie przypuszczają, że przestrzeń na granicy Układu Słonecznego i otwartej przestrzeni kosmicznej charakteryzuje się strukturą przypominającą pianę. Dzieje się tak dlatego, że małe obiekty kosmiczne tworzą wokół siebie niewielkie sfery przypominające magnetyczne bąble. Być może to również prowadzi do pojawiania się dziwnych wibracji rejestrowanych w. Nawiasem mówiąc, dźwięk wspomnianego sygnału przypomina odległy dzwon, okresowo przerywany dziwnymi, nieregularnymi wtrąceniami przypominającymi uderzenia w dzwon. Powstaje absurdalne wrażenie, że ktoś siedzi okrakiem na sondzie kosmicznej i wali ją po poszyciu. Czy ziemski aparat opuścił granice Układu Słonecznego na dobre? Wcale nie. NASA szacuje, że stanie się to za około trzydzieści tysięcy lat. W tej chwili sonda przechodzi przez swoiste kręgi wszechświatowego piekła, tylko w przeciwieństwie do satelity z boskiej komedii Dantego jest całkowicie samotna i pozbawiona jakiegokolwiek towarzysza. Granice Układu Słonecznego sięgają znacznie dalej niż pas Kuipera, a nawet heliosfera. Minie około trzech wieków, zanim jeden z oddaniem zanurzy się w obłoku Oorta, jeśli taki rzeczywiście istnieje, a nie tylko w wyobraźni naukowców, bo w rzeczywistości nikt tego tworu nie widział.
Sądzi się, że komety wpadające czasem do Układu Słonecznego pochodzą właśnie z tego obłoku. Co stanie się potem? Gdy tylko Voyager jeden opuści granice tytanicznego toru, sonda czeka wieczna wędrówka przez drogę mleczną i raczej nigdy nie dowiemy się o jej losie. Chyba że złota płyta z dźwiękami Ziemi i innymi informacjami trafi w ręce pozaziemskich cywilizacji. Niestety współczesna astronomia w dużej mierze przypomina wróżenie z fusów, choć oczywiście nauka o gwiazdach znacznie się rozwinęła w porównaniu z poprzednimi stuleciami. Trudno sobie wyobrazić, co jeszcze odkryje jeden na obrzeżach Układu Słonecznego i co najważniejsze, jak rozszyfrować te sygnały. Obecnie sonda znajduje się około dwudziestu miliardów kilometrów od Ziemi, przemierzając przestrzeń kosmiczną z prędkością sześćdziesięciu tysięcy kilometrów na godzinę. Jego badania są bardzo cenne dla nauki, ponieważ dzięki nim możemy nieco uchylić zasłonę tajemnicy i dowiedzieć się, z czego składa się przestrzeń międzygwiezdna oraz jak zachowuje się w naturalnym środowisku. Ponadto pozwoli to uwzględnić wcześniejsze błędy przy projektowaniu nowych sond, które będą jeszcze szybsze i bardziej niezawodne. A tymczasem sonda jeden dosłownie ma dzwonienie w uszach. Cieszmy się komfortowymi warunkami na Ziemi i możliwością łatwego zdobywania wszelkich informacji o kosmicznych odległościach, nie schodząc z ulubionej kanapy. Nasza wspaniała planeta nie jest jedyną we wszechświecie. Wiecie o tym, prawda? Ciała niebieskie, podobnie jak ludzie, różnią się od siebie zachowaniem, wyglądem i rozmiarami. Znacie powiedzenie, wszystko poznaje się w porównaniu? To powiedzenie doskonale pasuje do planet. Na przykład obiekt, który wydaje nam się ogromny, może wyglądać niepozornie obok większego ciała niebieskiego. Albo planeta karłowata staje się olbrzymem wśród znacznie mniejszych towarzyszy. Drugi przykład idealnie pasuje do Kwaworu, ciała niebieskiego znajdującego się w pasie Kuipera i zaliczanego do obiektów transneptunowych. Mały, znacznie oddalony od Ziemi punkt został dostrzeżony na niebie przez Chada Trujillo i Mike'a Browna latem dwa tysiące drugiego roku. Później odnaleziono ją także w archiwach astronomicznych z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Naukowej sensacji poprzedziło siedem miesięcy żmudnych obserwacji. Wiadomość ogłoszono siódmego października tego roku na posiedzeniu Amerykańskiego Towarzystwa Astronomicznego. Czym wyróżnia się ten obiekt, Kwawor zaskakuje od razu, gdy tylko pada jego nazwa. Skąd tak dziwne imię? Chodzi o to, że tę niewielką planetę odkryto za pomocą teleskopu prywatnego kalifornijskiego obserwatorium, które wznosi się na górze Palomar w hrabstwie San Diego. Wcześniej na tych terenach mieszkał rdzenny lud indiański Gabrielino, czyli Tongva. Jedno z imion ich najwyższego bóstwa brzmiało Kwawar. Tak nazywano magiczną istotę w okresie, gdy osiągnęła gwiazdy, czyli najwyższy stopień oświecenia.
Wielu wymawiając to imię akcentuje ostatnią sylabę, co nie jest poprawne. W tej formie jest zbieżne z pojęciem kwazar, choć obiekt transneptunowy nie wiąże się z jądrami aktywnych galaktyk. Czym jeszcze może nas zaskoczyć odległy i tajemniczy Kwawor? Astronomowie wyobrażają go sobie jako ponury, ciemno-niebiesko-czarny świat. Rozmiar tego ciała niebieskiego to około tysiąc sto kilometrów średnicy, co stanowi połowę średnicy Plutona. Co więcej, w trakcie badań ta liczba kilkakrotnie była korygowana w dół. W momencie jego odkrycia był to największy obiekt w pasie Kuipera. Nawet teraz nie opuścił pierwszej dziesiątki razem z Eridą i Sedną. Jeśli porównać Kwawora z znanymi ciałami niebieskimi, jego rozmiar jest zbliżony do rozmiaru plutonowego księżyca Charona. Jego rozmiar to jedna dziesiąta średnicy Ziemi i jedna trzecia średnicy Księżyca. W dwa tysiące szesnastym roku Kwawor został sfotografowany przez kamery Nowych Horyzontów, przelatujące ponad dwa miliardy kilometrów od niego. Dzięki skomplikowanym obliczeniom ustalono, że obiekt ma okrągłą, podobną do planety orbitę, znajdującą się półtora miliarda kilometrów od Plutona. Ten świat składa się z lodu wodnego i kamiennych bloków, a znane nam gazy, takie jak metan, metanol czy węgiel, tutaj przekształcają się w lodowe torosy. Jednocześnie naukowcy wielokrotnie dopuszczali możliwość, że na Kwaworze istnieje słaba atmosfera o minimalnym ciśnieniu, składająca się z metanu, tlenku węgla i azotu. Aby poczuć jej zapach, wjedźcie w korek i stańcie za starą ciężarówką. Później astrofizycy zrewidowali swoje zdanie i uznali, że atmosfera planetoidy, jeśli oczywiście istnieje, może składać się wyłącznie z metanu. W innym wypadku podczas przejścia Kwawora na tle wielkiej gwiazdy jasność powinna spaść. Ale nic takiego się nie wydarzyło. W ten sposób spośród możliwych gazów pozostał tylko metan. To nie jest pewne. Aktywne badania astronomiczne, w tym przy użyciu instrumentów naukowych Obserwatorium Kecka, pozwoliły odkryć jedną interesującą cechę Kwawora. W dwa tysiące czwartym roku odkryto na nim amorficzny rodzaj lodu, który powstaje w temperaturze minus sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Co w tym dziwnego, zapytacie? Obiekt transneptunowy znajduje się daleko od źródeł ciepła i światła, dlatego nic dziwnego, że panuje tam straszliwy chłód. Ale dziwne jest coś innego. W tej chwili na powierzchni planety panuje jeszcze większy mróz, minus dwieście dwadzieścia stopni. Stąd pytanie, co mogło podgrzać planetę o sześćdziesiąt stopni, prowokując powstanie specyficznego, amorficznego lodu? Istnieje kilka hipotez, wśród których są masowe ataki meteorytów oraz procesy reaktywne w jądrze ciała niebieskiego, powodujące kriowulkanizm. Ale prawdę najprawdopodobniej poznamy nieprędko. Do jakiej kategorii ciał niebieskich zalicza się Kwawor? Czy to jest planeta, czy nie?
Oficjalnie zalicza się go do klasycznych obiektów transneptunowych. Niektórzy naukowcy uważają, że dalsze intensywne poszukiwania pozwolą odkryć w pasie Kuipera znacznie większe planetoidy. Inni astronomowie uważają, że to planeta karłowata. Kwawor ma księżyc o nazwie Wejwod. Oczywiście obiekt nazwano na cześć syna czczonego przez Indian bóstwa. Wejwoda odkryto cztery lata po Kwaworze. Najnowsze informacje opublikowano w okulniku Międzynarodowej Unii Astronomicznej. Księżyc krąży bardzo blisko obiektu transneptunowego, zaledwie czternaście i pół tysiąca kilometrów od niego. Średnica Wejwota nie przekracza osiemdziesięciu kilometrów, a rok na nim trwa zaledwie dwanaście godzin. Jak tak mały obiekt mógł mieć księżyc? Astronomowie są pewni, że spowodowało to dawne zderzenie z masywnym ciałem niebieskim. Wróćmy do Kwawora. Jak jest oddalony od Ziemi? Obiekt znajduje się w odległości około czterdziestu dwóch jednostek astronomicznych, czyli około sześciu miliardów kilometrów, co jest znacznie dalej niż Neptun i Pluton. Światło słoneczne dociera do Kwawora w pięć godzin, a na legendarnym wahadłowcu kosmicznym, wielokrotnie startującym z platformy Centrum Kosmicznego Kennedy'ego, do obiektu trzeba by lecieć ćwierć wieku. Ogólnie rzecz biorąc, droga jest daleka. Analogicznie do odległego Plutona, rok na tym ciele niebieskim imponuje rekordami czasowymi. Wynosi on dwieście osiemdziesiąt pięć ziemskich lat, czyli prawie trzy nasze wieki. A doba trwa około czterystu godzin. A jednak, czy można zaliczyć Kwawora do planet karłowatych? Naukowcy wciąż rozstrzygają to pytanie. Nazwijmy go najbardziej prawdopodobnym kandydatem na to wolne miejsce. Dzięki odkryciu Kwawora znaleziono też inne, nawet większe podobne obiekty. Ale to właśnie to ciało niebieskie, nazwane na cześć mitycznego bóstwa, zapoczątkowało ten proces i skłoniło naukowców do rozważenia wykluczenia Plutona z grona tradycyjnych planet Układu Słonecznego. Przypomnijmy sobie kryteria, według których identyfikowana jest planeta karłowata i sami zdecydujmy, czy Kwawor można zaliczyć do tej kategorii. Po pierwsze, obiekt musi krążyć wokół gwiazdy. Ten warunek jest spełniony. Po drugie, ciało niebieskie nie może być księżycem planety. Ten warunek również jest spełniony. Po trzecie, obiekt musi zachowywać kulisty kształt i utrzymywać równowagę grawitacyjną. Trzeciemu kryterium Kwater również odpowiada. Oprócz tego planeta karłowata nie jest w stanie oczyścić swojej orbity z innych obiektów, co również jest jej charakterystyczną cechą. Wspomnianym wymaganiom idealnie odpowiadają Ceres, Pluton, Haumea, Eris, Makemake, dlatego oficjalnie wpisano je do katalogu Międzynarodowej Unii Astronomicznej.
Natomiast z Kwaworem naukowcy z jakiegoś powodu się nie spieszą. Oprócz niego na liście kandydatów do zaszczytnego miana planet karłowatych znajdują się Ork, Salacja, Warda, Waruna, Ixion, Gungun i inni, łącznie ponad czterdzieści obiektów. Być może Kwawor utknął w nieokreślonym statusie z powodu zbyt małego stopnia zbadania i astronomowie nie są całkowicie pewni uzyskanych danych. Niestety sonda Nowe Horyzonty nie odwiedzi przyszłej planety karłowatej, ponieważ znajduje się ona zbyt daleko od trajektorii lotu statku kosmicznego. Dlatego pozostaje mieć nadzieję, że w przyszłości zostaną zorganizowane misje, które pomogą rzucić światło na tajemnicę otaczającą ten obiekt transneptunowy. Napiszcie nam, w jakim statusie chcielibyście widzieć Kwawora, a także przedstawiajcie propozycje, jak można się do niego dostać. Czekamy na subskrypcje i udostępnienia. Podróżujcie z nami po wszechświecie.